Dziś kolejny odcinek z cyklu Jak przeżyć w Stanach Zjednoczonych. Robimy wielkie pranie, gdy brakuje nam świeżości w kroku oraz świeżego powietrza, a turyści na ulicach zaczynają się za nami oglądać. Czas najwyższy pomyśleć o praniu. Za mną pralnia hotelowa, która działa na tak zwane kłoderki, czyli monety 25-centowe, które rozmieniamy sobie czy uzyskujemy w różnego rodzaju sklepach spożywczych lub bankach. To jest tak zwany roll of 10 quarters. Jak działają pralnie hotelowe? Ładujemy $1,50 w kłoderkach. Raz, dwa, trzy, cztery. Brakuje nam jeszcze jednej monety, więc musimy rozbić naszą roll of quarters. Jeżeli nie zaopatrzyliście się w środki czystości, można na miejscu sobie kupić mydło, wybielacz i zmiękczacze do wody w cenie dolar za sztukę. Ale przezorny zawsze ubezpieczony można wziąć ze sobą z Polski. Na przykład płyn do prania. Ja polecam jak najszybciej kupić sobie taki płyn gdzieś tam w Walmarcie za $5 jeden galon. Pralka, do której ładujemy pranie. Wlewamy płyn. Zamykamy klapę. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 6 z 49 cyfr. Znaczy rozpoczynamy pranie. Dobra, ponieważ uruchomiłem starą maszynę losującą, musimy się przenieść na nowszą. Tutaj objaśnię Wam, na jakiej zasadzie to działa. Pranie zimne, pranie ciepłe, pranie gorące. O, i tutaj jest wszystko narysowane. Albo delikatne, albo super delikatne, firm, normal, normal. Nigdy nie wiem, co to oznacza firm press. W każdym razie zawsze włączam na normal i to działa. I tyle, no i trzeba tylko poczekać, aż maszyna skończy prać i przenieść wszystko do suszarki. Ja wiem, że to nie wygląda najlepiej. Ja wiem, że to nie są europejskie maszyny, aczkolwiek warto się raz na jakiś czas odświeżyć. Amerykańskie pralki w hotelach i nie tylko są bardzo proste w obsłudze. W sumie wystarczy godzina, aby pranie wasze było wyprane i wysuszone. A tutaj nawet NASA maczała swoje palce. A w międzyczasie, oczekując na pranie, umilimy sobie czas, popijając lokalne piwo z Florydy. Aby je otworzyć, użyjemy najnowszej maszyny NASA do otwierania piwa. NASA! Na zdrowie!
Jaki duży. Atak zmukowanych krabów.